Paczka mi przyszła, w której znajdują się, uwaga, słuchawki. Dzień dobry, tutaj już po intrze. To są słuchawki Logitech G PRO X. Mają ładne, ciemne pudełko, które skrywa wiele skarbów. To słuchawki Logitecha, ale na pudełku jest jeden szczegół, który mocno przykuwa, zwłaszcza moją uwagę. Ja firmę Logitech kojarzę najbardziej z kamerek internetowych. To ja może wezmę to Brio. Głośniki tej firmy miał chyba każdy z nas. Albo na przykład kamerkę internetową. Ja osobiście używam na przykład teraz Pro Wireless myszki, z którymi się świetnie korzysta, ale dlaczego, co tu robi firma Blue? Blue po angielsku to kolor niebieski. Oprócz tego firma Blue robi mikrofony od wielu lat, które są doceniane przez wielu twórców internetowych i nie tylko. Teraz wyobraźcie sobie sytuację, że Logitech łączy swoje siły razem z mikrofonami. BUM! Powstają słuchawki, które są z najlepszym mikrofonem dostępnym na rynku w słuchawkach gamingowych. Jak ten odcinek będzie mieć 10 tysięcy łapek w górę, to kolejny filmik nagram z full niebieskim biurkiem. Będzie mieć niebieskie nogi i będzie mieć niebieski blat. Zobaczmy, co znajduje się w środku. Razem ze słuchawkami dostajemy parę fajnych rzeczy. Mamy przewodzik do konsol, tutaj jest z guziczkiem, mamy przewód na przykład z pokrętełkiem, żeby dać głośniej, ciszej i z wyciszaniem mikrofonu, żeby podpiąć całość do peceta. I oprócz tego, jeżeli nie mamy wyjścia combo w komputerze, to mamy przechodkę. Mamy przechodkę z combo jacka, którą wpinamy, a następnie z drugiej strony mamy wyjście osobno na mikrofon i na słuchawki. Jest wypinany mikrofon, zmienne nauszniki, karta dźwiękowa na USB. Na koniec w zestawie mamy jeszcze torbę, która pomieści te wszystkie dodatki, którą zapniemy i możemy zarzucić na plecy i iść w trasę. No, nie zapominajmy o słuchawkach. Bo odchodzą one od standardowego designu gamingowego. Mamy tutaj elegancję i kunszt połączoną z ponadczasowym wyglądem, którego nikt na salonach by się nie powstydził. Od spodu montuje się mikrofon, a potem można je założyć na uszy. Co prawda jeszcze nie ma przewodu, który musimy podłączyć od samego spodu, ale słuchawki bardzo przyjemnie leżą na głowie i są takie okalające uszy, jak dwie poduszeczki, jak kocie łapki, które stąpają po twarzy, kiedy próbujesz spać. Od razu po wyjęciu z pudełka najważniejszą rzeczą jest to, że te słuchawki nie mają wielu świecących elementów. Oprócz literki G oraz pierścienia dookoła metalowego, który może ewentualnie się palcować. Poza tym będą one zachowane w czystości. Są elastyczne i łatwo jest je dopasować do głowy. Można je spokojnie porozciągać bardzo długo, więc mój duży łeb pozwoli na to, żeby komfortowo z nich korzystać i nawet pozostaje troszeczkę miejsca, więc te słuchawki nie ustawiałbym ich absolutnie na maksimum, tylko bym je troszeczkę skrócił, I wtedy będą okolały moje uszy jak te kocie łapki. Standardowo założone nauszniki z ekoskóry będą wpływały na trzy rzeczy. Jeden to będzie nam cieplej w uszy, dwa będziemy mocniej wyizolowani od otaczającego nas środowiska oraz trzy, dźwięk będzie bardziej skumulowany, bo bas, wiecie, ciśnienie akustyczne, ale zawsze mamy ewentualnie materiałowe, które możemy założyć zamiast tych i będziemy mieć te wszystkie rzeczy. Wiecie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o słuchawki, więc nie będę tutaj mówić o przewagach tych nad tymi albo tych nad tamtymi. Te w standardzie, na tych testujemy. Jakość muzyki odtwarzanej przez te słuchawki jest jak najbardziej ok i bardzo przyjemnie się na nich słucha i to mogę powiedzieć otwarcie, to są bardzo przyjemne słuchawki, a oprócz tego bardzo przyjemnie leżą na uszach.
Ale jeżeli chodzi o jakość tego mikrofonu, to póki co słuchawki są podpięte bezpośrednio przez tego laptopa, więc słyszycie, nie jest wcale najlepiej, dlatego że cała magia kryje się tutaj.
Nie bez powodu dzisiejszy zestaw ma dopisek X, bo w zestawie znajduje się taki dongle, który jest kartą dźwiękową. Niezależnie od tego, do jakiego kompa ją podepniemy, to będziemy mieć stałą, bardzo dobrą jakość przy sobie. To też nie wszystko, bo mamy całe oprogramowanie Logitech G Hub, z którego możemy skorzystać. I teraz po wybraniu naszych słuchawek, które mamy w tym momencie podłączone, mamy trzy ikonki, z których możemy skorzystać. My zacznijmy od drugiej, czyli od korektora. Tutaj mamy ustawienia equalizera, czyli po prostu jakie tony jak będą popodbijane. Możemy skorzystać ze wstępnie ustawionych ustawień sportowców, na przykład Shox ma tak ustawione. Bjergsen ma w ten sposób, Hamlinz ma tak, Myth ma tak. Oprócz tego mamy domyślne ustawienia jak FPS, MOBA, jest jakiś domyślny, albo możemy sobie stworzyć po prostu swoje ustawienie. Chcemy bardzo dużo basu, to wrzucamy wszystkie niskie tony, a wysokie tony schodzimy w dół i będziemy słyszeć tylko takie bu, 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 nic więcej. I dodatkowo jest także wbudowana pamięć do przetwornika analogowo-cyfrowego, którym jest po prostu ten dongle. Możemy sobie zaktualizować i teraz jak odepniemy tego USB-ka, podepniemy go do jakiegokolwiek innego komputera, będziemy mieć zapamiętane nasze ustawienia, co pozwoli nam na korzystanie z tego tak jakbyśmy już mieli wszystko, czyli ustawiamy raz, a to nam działa na każdym komputerze. Kolejna zakładka to akustyka. I tutaj możemy ustawić sobie głośność, czyli jeżeli mamy odtwarzanie jakiejś muzyki, możemy ustawić głośniej lub ciszej. Jak zobaczycie sobie na pasku jest widoczne podgłaśnianie i ściszanie głośności systemowej, więc równie dobrze możemy skorzystać po prostu z głośności systemowej i tak samo nam to będzie działać. Oprócz tego mamy głośność mikrofonu. Jedna rzecz, która w polskim oprogramowaniu nazywa się dźwięk boczny, w zagranicznym to jest side tone. Jeżeli mamy mikrofon, to możemy po prostu słyszeć to, jak brzmi ten mikrofon, ale to jest suche, czyste odtwarzanie dźwięku przez ten mikrofon, czyli możemy, żeby było głośniej, żeby było ciszej, bo po prostu jak się założy takie słuchawki, które mają skórzane nauszniki, nasz głos jest mocno wytłumiony, a w momencie, w którym mówimy normalnie, słyszymy siebie, założymy słuchawki, słyszymy siebie mniej, a jeżeli damy sobie dźwięk boczny, to przy okazji możemy sprawdzać, czy
czasami nie plujemy w mikrofon i czy on tak brzydko w tym momencie nie brzmi, a tego byśmy nie chcieli.
No jest dźwięk przestrzenny DTS, ale kto lubi dźwięk przestrzenny, to może z tego skorzystać. Ja osobiście nie lubię emulowania dźwięku, ale można tutaj sobie wszystkie wartości poustawiać, więc wyłączę dźwięk przestrzenny, a wrócę do najważniejszego elementu, czyli do mikrofonu. Zakładka mikrofonu da nam najwięcej, bo mamy tutaj logo Blue. Jest Blue Voice. O co tutaj we wszystkim chodzi? Te słuchawki zostały wyprodukowane przez Logitecha, ale za obróbkę dźwięku z mikrofonu jest odpowiedzialna firma Blue. Więc jeżeli teraz sobie zobaczymy, nagramy sobie jakieś testowe ujęcie, na przykład dzień dobry, raz, dwa, trzy, ja jestem ziemniak, kto na mnie patrzy? Patrzysz ty, patrzę ja, siabadabada. Dzięki temu zapamiętaliśmy sobie jakąś próbkę, którą możemy włączyć, żeby nam się otworzyła.
Raz, dwa, trzy, ja jestem ziemniak, kto na mnie patrzy? Patrzysz ty, patrzę ja, siabadabada.
Dobra, słyszycie teraz.
Ujęcie, na przykład dzień dobry, raz, dwa, trzy, ja jestem ziemniak, kto na mnie patrzy?
Tak brzmi mikrofon bez, a tak brzmi z przeróbką.
Patrzysz ty, patrzę ja, siabadabada. Ujęcie, na przykład dzień dobry, raz, dwa, trzy, ja jestem ziemniak, kto na mnie patrzy?
Bez, z przeróbką. Ale że nagrywam ten dźwięk jeszcze osobno, to ja spróbuję przelecieć przez różne ustawienia, nie odsłuchując tego, żeby wam się nie znudziło to siabada.
Więc mamy tak, ustawienie na przykład Shoxa, które słyszycie w tym momencie. Mamy ustawienie London Spitfire Profit, Ablaze, Olive, mamy Hamlinca, Myfa, Spica, Spice'a, Tacticala, mamy ustawienie na przykład radio AM, czyli będę teraz brzmieć jak w starym radiu, ewentualnie jest nadawca 1, nadawca 2, stacja FM, wysoki głos głośny, wysoki głos miękki, niski głos głośny, miękki, a tu mamy jakieś kopie, którymi się po prostu bawiłem. Bo jeżeli byśmy chcieli teraz obrabiać jakiś dźwięk z mikrofonu, możemy sobie ustawić czułość, główny poziom wyjściowy, inne tam takie rzeczy. Mam nadzieję, że dobrze ściszę trochę, najwyżej sobie później podgłośnię, żeby nie było żadnych przesterów. Po pierwsze mamy korektor głosu. Możemy wrzucić mniej niskich tonów albo możemy wrzucić więcej niskich tonów. Podobnie ze średnimi i z wysokimi. A jeżeli te wartości wam nie odpowiadają, wchodzimy sobie w dokładniejsze ustawienie equalizera dla głosu i możemy zmienić, że niskie częstotliwości to będą okolice 600 Hz i wtedy wrzucimy sobie do góry, żeby nam brzmiał nasz głos bardziej basowo lub mniej. I teraz jak widzicie zmieniam częstotliwości niskie, wysokie, to tak samo wartość się zmienia w tym miejscu, czyli mogę na przykład dla tych odpowiadać sobie. To jest dosyć fajne, bo można rzeczywiście w miarę fajny głos sobie uzyskać z tego. A oprócz tego mamy zaawansowane sterowanie, bo we wszystkim mamy zarówno filtr górnoprzepustowy, czyli wszystko jest tutaj ładnie opisane. Mamy redukcję szumu, mamy ekspander z bramką, mamy DSR-a. DSR jest fajny, bo jeżeli ktoś, zwłaszcza nasz język polski, który ma dużo S, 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 ten dźwięk to jest, jeżeli ktoś bardzo mocno syczy, to jest to czasami mocno słyszalne na nagraniach. DSR odpowiednie pasmo częstotliwości po prostu ścisza, jeżeli usłyszy. Jest to różne dla męskiego głosu, dla damskiego, a nawet jak ktoś ma męski głos, to różnice mogą być różne, bo różne osoby mają wyższy, niższy dźwięk. Oprócz tego mamy kompresor, o czym opowiadałem przy DBX-ie, że trzeba dźwięk bardziej podgłośnić tak w całość. Dobra, zapiszę sobie To jest kopia Shox 2, ale możemy sobie nazwać to inaczej. No, napiszmy ziemniak, zapisz. I możemy ziemniaka zawsze ustawić albo ustawić jakikolwiek inny głos, który by nas tutaj interesował. Więc mam nadzieję, że słyszycie, jak ten głos brzmi i że brzmi on dobrze, bo dodatkowo w akustyce ten dźwięk boczny, ja cały czas siebie słyszałem na słuchawkach, ale to, co mówię, to jest czysty dźwięk z tego mikrofonu u mnie w słuchawkach, a nie słyszę tego z efektami, bo efekty to jest dodatkowe drobne opóźnienie, które przy odsłuchiwaniu mogłoby wpłynąć na to, że jakby to nie było synchronizowane, to ciężko by było mieć odsłuch, który jest z delikatnym opóźnieniem. To możecie sobie zrobić, jak wejdziecie w dźwięki, dacie sobie mikrofon, dacie nasłuchiwanie i nasłuch tego urządzenia, to zaczniecie mówić, jakby zignorować ten dźwięk, że on jest opóźnieniem. No, słyszycie, jak się brzmi, po prostu, no, są takie challenge czasami na internecie, które pokazują, ej, weźcie sobie, włączcie odsłuch albo odtwarzajcie swój głos z troszeczkę większym opóźnieniem, to im większe opóźnienie, tym wolniej będziemy mówić, bo my sami chcemy się dopasować do prędkości, z jaką słyszymy swój dźwięk, który no.
Teraz utrudnijmy sobie zadanie jeszcze bardziej. Mam w tym momencie odpalonego Dying Lighta u siebie na laptopie. Możecie zobaczyć, rzeczywiście jest Dying Light, on się tam gdzieś nagrywa w tle. Staram się w tym momencie wbijać poziom legendy, bo bardzo przyjemnie się w tą gierkę gra, ale oprócz tego, że słyszycie, laptop szumi, odpalmy w nim tryb turbo, będzie szumieć jeszcze bardziej. Na tym mikrofonie bardzo mocno go słychać. A co jeżeli w tej samej postaci będę w tej samej odległości ustawiony z
tymi słuchawkami? I co jest jeszcze najważniejsze, widziałem pełno recenzji tych słuchawek i tego mikrofonu, bo zacząłem się zastanawiać, czy to dobrze brzmi, czy nie. U wielu osób był przester. Najważniejsze jest to, że nie tak jak standardowo w słuchawkach musimy go ustawić bezpośrednio przy ustach, czyli tak jak próbowałem na samym początku, czy nawet tak blisko, trzeba go odsunąć, bo jeżeli nie będzie lekko odsunięty, to i tak będziemy mieć przestery. Gdzieś ta membrana chyba drga albo coś w tym stylu, bo jest tutaj dosyć spora.
I raz mnie słyszycie na mikrofonie krawatowym, a
raz mnie słyszycie na tym, zabijmy sobie kogoś, dobra, umarł. No i w sumie tyle. Natomiast teraz, jeżeli zejdziemy ze statywu, magia taka. O, słuchajcie, jeżeli chodzi o same słuchawki.
Będę mówić do was normalnie, zamknę lapka. Najważniejsze jest to, że one bardzo wygodnie leżą na uszach, dosyć mocno ściskają i po pierwszych 20 minutach lekko mi było nieprzyjemnie, ale już po 30 zapomniałem, że headset mam na sobie. Co prawda było mi ciepło w uszy, no bo mamy tutaj skórzane te, a jest u mnie dosyć mocno ciepło. Jeżeli chodzi o dźwięk, jest mega przyjemny i naprawdę mi się mega podoba. I po tym jak odkryłem, że ten mikrofon da się naprawdę ładnie i miło ustawić, to już w ogóle ty, ja nie wyłączyłem OBS-a. Jeżeli się zastanawiacie nad headsetem, który by wam umożliwił zarówno odsłuchiwanie muzyki, jak i nawet postreamowanie, to myślę, że dałoby się z tego zrobić coś takiego. Tak czy siak, linki wszystkie w opisie. Mi się ten zestaw straszliwie podoba. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie je na dole w komentarzach. A tutaj mamy dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Wracam do grania.
Już koniec filmu. Nie ma. A!